Hej, cześć, siemano, witajcie. Lecimy sobie dalej z fabułką. Kończyliśmy ostatnio w tym miejscu i mieliśmy lecieć sobie na górę. Czy w zasadzie w górę. O, no to swoją drogą jest no, sklep z częściami, o którym mówiłem. Czy sklep, warsztat w zasadzie. O, pieniążek. Na starcie, dobry znak. Dobra, dziobnijmy sobie to. To muszę wam przyznać, że śmiesznie są porysowane te pasy w tej grze. Tak, niby szeroko, niby wąsko, to przejście donikąd. No ciekawy, ciekawy. Pojedźmy sobie najpierw po ten drift eye na uboczu. Chyba dalej nic więcej nie było, nie? Nie, fajnie. No to weźmiemy to. Pieniążek chyba jest, nie? Mamy, to weźmy dookoła. Aha, wiedziałem. Wiedziałem. Dobra. Myk. Dobra. No i ruszamy, tutaj mamy... Ruszamy i będziemy sobie śmigać teraz, tak jak mówiłem, nie? Nie po górkach, tylko po parkingu chyba bodajże podziemnym. Znaczy takim, wiecie, no naziemnym, ale wielopiętrowym. Trochę jak w takim drifcie. Tylko że z barierkami i krawężnikami, znaczy, no, tym. Nie pamiętam, jak to się nazywa. No wiecie, o co mi chodzi. Tymi takimi dwukolorowymi bajerami na końcu. Znaczy na krawędziach trasy. No, całkiem ładnie przerobione. Ciekawe, jak to fabularnie byłoby wytłumaczone, że <laughs> mają bloki poustawiane wzdłuż trasy na parkingu podziemnym. Akurat w linii przejazdu, nie? Ciekawe, ciekawe. Jest, trzy okrążenia to jest, no, sporo. Dobra, staramy się zrobić jakoś tak ładnie. O, miałem jechać za nimi, żeby nie przeszkadzali, ale tak się akurat złożyło, że będą jechać po obu stronach. I z przodu, i z tyłu. Cudownie. Także albo my się w nich wdupimy i przerwą nam combo, albo... No. Dobra, myk, myk, myk. Na szybkości, pyk, rozjechani. Ale jaką mamy przewagę? Z 83 do 37 tysięcy, to proszę was. Oj. Mhm. Dobra. To się wytnie. <laughs> Się pięknie w ścianę wmontowałem.
Dobra, no wstaje przepięknie ta zetka z dwójki. Jakby ciągnęła wóz z węglem, ale to już mówiłem. Powiem wam, działam nad projektem takim a propos historii prawdziwego piekielnego. Dajcie znać, jakby się wam to podobało, czy coś takiego w ogóle ma sens bytu, bo w zasadzie jest trochę materiałów o tym, ale tak no nie po polsku i nie stricte o przeklętej zetce, nie? Ja myślę, że no Jezus, znowu, znaczy znowu 10 koła do wyrzucenia. Chociaż tą przewagą to nie wiem, czy będą w stanie cokolwiek zrobić, bo jest 114 do 54. No, ale no, wracając do tematu, to jest tak dość, dość mało informacji na temat przeklętej Zetki, większość po angielsku. Znaczy, w sensie przeklętej Zetki tej prawdziwej, nie? Tej budowanej, o Jezu, jaka się nazywa. Tak z głowy wam nie powiem. Mam zapisane gdzieś. No, bo generalnie to był wóz, który faktycznie jeździł po autostradach, faktycznie osiągał sensowne prędkości. I na ten temat... No, nie zapisane. Dobra, trudno. I na ten temat sobie porozmawiamy więcej. Znaczy, no, prawdopodobnie <laughs> porozmawiamy więcej. Bo to myślę, że całkiem sensowny temat. Faktycznie jest mało informacji w tym kierunku. Nie wiem, bodajże z jeden, dwa filmiki, takich większych, które widziałem. Dobra, zobaczmy sobie tak, pojedźmy sobie tu w prawo. To jest Water Shop, to nie, to nas nie interesuje. Ta gwiazdka jest, o, ona jest tam dalej. Dobra, to dziobnijmy sobie ten wyścig jeszcze. Zobaczymy sobie, jak ta gwiazdka tutaj wygląda. Fajne intro wygląda, jak się je wypluwa na starcie. W zasadzie tym nie powiedziałem o tym przez chyba <laughs> wszystkie odcinki do tej pory. A to taki dość, dość istotny momencik. Bo jeden był zedytowany taki ze SpongeBobem bodajże, nie? Tak, to coś takiego. Fajna rzecz, fajna rzecz. Fajnie to wygląda. Potem będziemy mogli edytować, żeby to miało jakieś różne kolorki, żeby było więcej tych wyziewów i tak dalej, i tak dalej. No. A daje nam tylko takiego małego boosta na początku. W ogóle mieliśmy... Aha, mieliśmy samochód pozmieniać. Znaczy... Kurwa. Ustawienia. Ale to sobie pojedziemy po drodze gdzieś tam jak będzie. Bo to nie jest na tyle istotne w tym momencie, żeby to robić już od razu, żeby się na to rzucać. Bo i tak wygrywamy na obecnym secie, nie? Więc po co? Bez sensu, a tak możemy zaoszczędzić czas, a wiecie, ekonomia to sprawa. Logistyka.
Zresztą z zawodu logistyk, znaczy już nie, <laughs> ale z zawodu były logistyk, plus wykształcenia ekonomista, więc no, w świecie. Można się było tego spodziewać. Widzisz, tu też mamy trzy kółka, coraz dłuższe są te wyścigi. Będzie coraz ciężej grindować. W ogóle ten skrót tutaj, to nie wiem, czy to jest faktycznie skrót i przejeżdżamy szybciej, czy tak jest o, po prostu, żeby sobie przejechać dookoła, nie? Nie wiem, czy nie no. Dopóki mamy ich na odległości wzroku, to myślę, że na spokojnie ich złapiemy. Jest potworny power slide. Dobra. Aha. Miałem mówić, że spróbujemy wypalić całe nitro i ich tam dogonić, ale to może być cięższe, niż się spodziewałem. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś takiego skrótu, który faktycznie jest skrótem, wiecie, że jest zakręt na przykład, taka esa i oni w niej hamują i my faktycznie przez niego przejeżdżamy i to faktycznie dużo daje, nie? Bo to by było użyteczne. Dobra, oni się tu będą ładować w ścianę, także jeden out. Teraz o ile tego nie wiedziemy, tu przez też powiedzmy skrót, tu się odbijemy od ściany. Dobra, nie no, powinniśmy tego złapać. Jeśli zrobimy to samo co przed chwilą. Fajnie by było... Aha, no chyba, że coś takiego się wydarzy. Dobra, nie wiem, co tu się wydarzyło. Ale tak, tu połapiemy trochę nitro, tu nie wjechać w ten kant. Dobra, jako tako to wyszło. I teraz po przejechaniu tego skrótu powinniśmy być zaraz za tym pierwszym gościem. Dobrze pójdzie. A nie tak. Dobra, wyszło to potwornie. Ale jest jeszcze szansa, nie poddajmy się. Tu możemy ich ten bieg. Te power slide'y tak potwornie spowalniają. No wrzucają nam niby nitro, ale jest to tak dużo wolniej. Dobra, no nie, no top 2 to może zrobimy, ale... O ile on się nie wbije w jakiegoś innego bota tam gdzieś na początku, no to myślę, że będzie ciężko. No to jest w ogóle chyba jedyna kałuża w tym miejscu. W całej grze. Nie przypominam sobie, żeby gdzieś jeszcze była. Dobra, spróbujemy tędy przejechać. Okej.
Whee!
<laughs> Okej, dobra. I ten w ogóle ten chłopak gdzieś wleciał tam w kosmos. Dobra, zresetujemy sobie ten wyścig, ale... No, ciekawe, ciekawe. Dobra, spróbujmy tu jeszcze coś dziabnąć. No i Myk. Myk. Dobra. Drugie miejsce. Pyk za nim, trochę draftu. Są takie sztuczki, że można jechać jakby sporą część wyścigu za nim. Bezpośrednio przed metą go wyprzedzić, nie draftując cały czas. O, jest byk. I ciach. I ten zakręt znowu. Hyc. No i łatwo. I myk, skrócik. Nie, nie, reset. Szybko, jedź, jedź. Rusz. Dobra, drugie okrążenie z trzech. Damy sobie radę. Chycimy ich. Chycimy. To się tago łatwiutko. Dobra, dojdziemy do nich. Chyba nie, dobra, jak? Wyobrażacie sobie, że w prawdziwości tak wyjebał się skrzynia razem z silnikiem wyjebała przez maskę? <laughs> Tak by zapewne było. Dobra, myk. Elegancko. Szkoda w ogóle, że nie widać tego chłopka w środku. Poprawiałem kabel, nie kliknąłem. Szkoda w ogóle, że nie widać tego chłopka w środku, bo jak jeździmy tymi seryjnymi furami, to one mają bodajże albo szybę taką na tyle ciemną, że go nie widać, albo on jest po prostu takim cieniem w środku. Coś tego typu. No szkoda, że go nie widać, szkoda. A z drugiej strony też się przesadyzmu. Dobra, jeszcze jedno kółeczko. Czego chcemy na spokojnie. Chodź tu, Wojtusie. Dobra, weź mi tu, we mi tu przyhamuj trochę. Pięknie. I no nie, no idzie ich złapać chyba, nie? Powiedz mi, że tak. Powiedz mi, że tak. Dobra, tego ciach. Tu redukcja. Dobra, chodź, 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 jedź przede mną, jedź przede mną. Dobrze, dobrze, daj mi draftu. Więcej mi daj. Masz. Skąd? To pewnie... Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, nie ma odcinku. Jak się teraz nie wyjdę ścianę, to jest S-Winnik. Patera. Dobra, troszkę wolniej. Ciach. Ciach. Telefon mi zawibrował, bo tego nie było słychać. Myk. No i dobra, poproszę was. To jakieś resety. Jeszcze nitro za wyskok. Dojeżdżałem, dał. Nie. Proszę was. Łatwiuteńko. S. S. Uff, dobra. No, długie to jest, długie, ciężkie. A co tu mamy w ogóle? Felgi. No dobra, to... A, wiedziałem. Ja coś czułem. Zmysł ekonomiczno...
Ekonomiczno sknerski mnie nie zawiódł. Dobra, no i przejedziemy się teraz w góry. I tak się składa, że... No, to bym zredukował. Tak się składa, że jak skończymy to... Znaczy, ta gwiazdka jest tam na górze, nie? Tak, no. No to akurat. I będziemy na górze, tak jak cel odcinka był. Czyli żeby sobie poklikać tam wyścigi i będzie to, nie? Dobra, myk tu, myk. Ładne są te góry tutaj. I ta fontanna tutaj jest taki rozjazd piękny i tam fontanny, i seria will i tak dalej. Takich bogatych nieruchomości, powiedzmy sobie. A tu po prawej w ogóle jest fajne, fajne miejsce, bo tu jest sklep, znaczy sklep, bo shop tłumaczę na sklep, nie? <laughs> Jest warsztat i ten czerwony od malowania i zielony od części, ale tych takich podgitów, nie? Wyciągnęliśmy sobie, znaczy przydzieliśmy sobie RX-7 elegancko. Śmiesznie zrobioną, co prawda, taką zieloną trochę jak żaba z tymi pop-upami. Dobra, myk, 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 zapisane. Jelo, dalej. Co my tu mamy? Dobra, spróbujmy sobie tak. Ten drift na samym szczycie to jest drift nie po górach, tylko taki ubogi. Nie, to jest to, co mówiłem. To jest taki tam, no takie coś jak robiliśmy na początku. Nie? Tu wiecie, pyk, pyk, pyk po trasie ograniczonej. To spróbujemy sobie dziabnąć tak. Weźmy ten stripik po drodze, żeby się tu nie wracać 10 razy. Myk. Okej. Dobra, oni się tam elegancko wytupili. Pyk. Bo to miata w ogóle jest. Śmieszne, śmieszne. A dobra, wiem co to jest za trasa. Trzeba będzie się tak gibać śmiesznie. Tu i tu będzie taki sam zakręt, że trzeba tak wyjść go szeroko, a potem wąsko. No wiecie o co chodzi. Tak, żeby go tak dziabnąć. No dobrze, a tobie podziękujemy, weź się tam zakręć. I ciach. O Jezu, to ma 4 okrążenia. To też będziemy jeździć i jeździć. I to będzie tak samo wyglądało jak wszystkie inne wyścigi, czyli pierwsze miejsce do ostatniego okrążenia i następnym okrążeniu nas dogonią. No, to jest ten zakręt, który mówiłem. Tu, ciach, tu, tu i to będzie takie wąskie. Nie? No, ale jedź, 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 jedź. Aj chuj. No, nic, trudno, przynajmniej będzie ciekawiej, jak będziemy próbować go chycić przez cały wyścig.
Albo i nie. Bo go złapiemy teraz. Dobra, nara. Pyk, pyk. O dobra, myślałem, że się bardziej od tej ściany odbije. O, tak na przykład właśnie jak zrobił teraz przed chwilą. Ale faktycznie będzie ciekawie dzięki temu. Nie rozumiem, dlaczego Nitra nie ma. Znaczy to pewnie było gdzieś powiedziane, nie? Ale Nitra nie ma w Street Xach. No. Pyk, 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 pyk. I fajnie, no i do mety dojeżdżamy. Elegancko zaliczony. Nawet szybko. Będziemy mieli tu czas? 2 minutki. O. Co to mamy? Coś ciekawego? Nic. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy jedno fioletowe po drodze i to sobie pewnie odhaczymy. I pojedziemy na górę w kierunku tego driftu. Dobra, no i jesteśmy. Pyk, pyk, pyk. I lecimy i się pośmigamy teraz po górkach elegancko. Dobra, dwa okrążenia, ale to będzie całkiem długa trasa, z tego co kojarzę. Ale za to po ładnych okolicach, nie? Więc jakby niczego nie tracimy, a wręcz przeciwnie. O, to jest w ogóle ta RX-8 jest pomalowana tak jak mówię, nie? Że te punkty można. Tylko że tu jest równy ten podział jakby kolorków, nie? A można zrobić tam różne przejścia. Nie wiem, czy gradient był, w sensie, wiecie, takie stopniowe przejście z jednego koloru na drugi. Chyba nie, no aż tak <laughs> zaawansowana ta gra nie jest, nie? Ale to by było fajne, w sensie takie przejście po prostu przez cały samochód od góry w przekroju kolorów. No, to by było ciekawe. Nie, będziemy patrzeć, co się da zrobić. Powiem wam, że tędy w dół będziemy, w downhillu będziemy robić tę linię driftu. No, także tu będzie naprawdę ciekawie. A teraz to sobie śmigamy pod górkę. To trochę nam się zejdzie z tym. To nie jest aż tak nie ekscytujące, ale potem. No, tutaj było zabawy, powiem wam. I tu jest chyba jedyny tunel w grze. W sensie, no wiecie, taki górski. Możliwe, że on jest szybszy w ogóle ode mnie. Dobra, nieważne. Ciach. Ja mam widok na całe miasto. Żeby to <laughs> miasto nie wyglądało tak. Nie było takiej jakości, w jakiej jest. No. Nie wspominając o tym świetle, które się tam roztegowuje i te tekstury znikają w niektórych miejscach.
No ale jest naprawdę ładnie. Dziabniemy sobie jeszcze tą gwiazdkę tu na samym szczycie. I na tej gwiazdce spróbujemy sobie dziabnąć jakieś ładne zdjęcie może z miastem w tle. A jak nie, to po prostu sobie przyjdziemy, chociaż nie wiem, czy da się przejść w tryb kamery tutaj tak z tego z miejsca po prostu. Mam nadzieję, że tak. I sobie zobaczymy, jak wygląda miasto stąd. Te budynki takie typowe, typowe jak w tym. O, w GTA 5 jest kilka takich budynków tam w tej górnej części. Nie wiecie, w LA, no, wiecie, o co mi chodzi, że jest po prostu ściana i na tej ścianie jest zbudowany dom i on ma otwory takie pod sobą. Całkiem sporo jest tu takich budynków. Wodospad, jakiś mostek tu. No ładnie to jest, ładnie. To jest najbardziej klimatyczne chyba miejsce w grze. Bo mówię, bo potem odblokowujemy te elementy takie z aeroportu, te takie industrialne, to już nie jest to samo, nie? Znaczy też jest fajnie, też jest klimatycznie, ale to nie jest to. Jeszcze jakby grafika była lepsza, to już w ogóle. No ale nic, zostaje nam czekać na remaster. No, super. Dobra. Wiecie, twierdza na przykład zostało ostatnio rework, więc kto wie, może ktoś się weźmie za Undergrounda dwójkę. Też szybciej chyba zobaczymy remaster, jak już to Most Wanteda starego. Znaczy starego. W pierwotnej wersji, nie? Bo nowy to jest... No, niektórym się podoba. Tak, <laughs> tak sobie powiedzmy. Nie wiem. Ja zacząłem grać, grałem chwilę i... No i został gdzieś sobie leży. Oczywiście w przenośni, bo nikt nie kupuje gier na płycie teraz. W ogóle płycie. Kto korzysta z płyt? O właśnie, ty, znaczy wiem, kto korzysta z płyt. Uniwersytety niektóre. Bo ja na przykład pracę licencjacką zostawiałem w postaci tego, na płycie musiałem kopię zostawić, nie? Na płycie. Rozumiecie? Kto normalny w dzisiejszych czasach używa płyt? Skąd ja miałem tą płytę wytrzasnąć, to po pierwsze. Po <laughs> drugie, weźcie, spróbujcie nagrać cokolwiek, nie? Dobrze, że mój stary miał gdzieś ukryty jakiś taki zewnętrzny napęd DVD. Nie, także jakoś sobie poradziłem, ale wyobraźcie sobie, że musicie nagrać płytę. Kto wam nagra płytę w dzisiejszych czasach? W sensie zapisze jakikolwiek plik na płycie. No, zabawne, zabawne. To szybciej na pendrive by było im to zostawić, ale nie, to by było za proste. Dobra, złapiemy tego gościa. Bijemy się od ściany tutaj. Dobra, też się odbije od ściany. Dobra, skasował się sam elegancko. Teraz, o ile nas nikt nie dogoni, to free. To free.
Chociaż, no niektóre gierki mam w sumie na płycie, nie? Znaczy nie mam ich jak faktycznie z tej płyty skorzystać. A nawet gdyby to na płycie po prostu w opakowaniu.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie. Aha, jeszcze sobie... O, jest. Złapiemy ich, powiedz, że ich złapiemy. No nie chce mi się całego powtarzać, jeździć znowu w kółko to samo. No ale wam powiem, że no niektóre gry fajnie jest mieć na płycie, tylko że na płycie i tak jest klucz głównie. Albo w samym pudełku, a resztę pobieramy. Bo nikomu się nie opłaca robić płyt. Ale fajnie jest tak mieć, wiecie, te płyty na półce faktycznie poustawiane z grami. Mam na przykład na płycie z takich rzeczy, które chciałem mieć, mam LS-a 13. O, to jest moja ulubiona pozycja, jeśli chodzi o płyty. Co prawda nigdy bez płyty nie skorzystałem, bo ja miałem jakby grę jeszcze przed tym i po prostu z pudełka sobie kod spisałem. Krak, no ale wiecie, no fajnie jest mieć to płytę. A to jest w ogóle drugi gościu czy siedem? Bo było dwóch przed nami, nie wiem, co się z tym jednym stało. Wyparował. Nie. Nie. Nie chuj. Dobra, ale jestem ciekawy, co się stanie, jak zrobimy top 2, czy będzie kazało nam resetować, czy nie. Jak nie będzie nam kazało resetować, to tak zostawimy, bo mi się nie chce tego powtarzać. Fajnie, bo ten chłopak nas tu nie wyprzedził. Dobra, no to jest pierwszy wyścig, który fizycznie kończymy na drugim miejscu. Dobra, możemy wrócić. Nic, dobra. Taka sama sytuacja jak ostatnio. Zostawiamy to w pis. Ja to zrobię kiedyś poza odcinkiem. Przejechaliśmy cały ten... Jakbym się nie wjechał w ścianę, to byłbym tam to wygrał. Tak sobie powiedzmy szczerze. Dobra, myk, teraz do góry. Ściągniemy sobie draga tutaj na szczycie. No nie chce mi się tego jeszcze raz przechodzić, bo normalnie bym to... No, nie w prostą stronę. Normalnie bym to powtarzał jeszcze do upadłego, nie? No, ale ile można tego samego oglądać, to jest pierwsza sprawa, druga sprawa to jest... No czasu. No nie, bo i tak to przejdę, a w zasadzie to jest ta sama sprawa. Tylko to tak rozwlekłem, nie wiem co powiedzieć. O, ale popatrzmy sobie na miasto. Dobra, stąd jeszcze tak fajnie nie widać. Nie, no trochę widać, jest zatoka, jest miasto, elegancko. Tu gdzieś ta elektrownia jeszcze jest, nie? Nie wiem, czy ją stąd będzie widać. Ale koło elektrowni będziemy sobie przejeżdżać. Prędzej czy później.
I będzie nam się teraz podświetlać ten pojedynek 1v1 z chłopkiem. Tylko że tutaj to akurat bym sobie wolał podarować, nie? Bo tu ciężko będzie mu odjechać na taką odległość, jak nie to. Nie będzie to też dość długo, a my mamy robotę do zrobienia, także ciach. A to w ogóle jest ta trasa z początku. No. Dobra, myk. Myk, się za jakiegoś chłopa wbić, żeby draftować. O Jezu, te biegi to zmienia. No. No. Dobra, czy my to wygramy teraz? Dobra, teraz tylko sensownie ruszyć, okej. Perfekcyjnie, dobrze. Myk. Dobra, teraz się tylko za tego chłopka wbić. W zasadzie za któregokolwiek. Żeby sobie wydraftować nitro. I żeby pod koniec gdzieś tam ich objechać wszystkich. No i przede wszystkim, żeby się któregoś... Oj, to będzie długi odcinek. Albo zostanie podzielony na dwa, ale tego jeszcze nie. Dobra, ten nam wystrzelił. Okej, pojedziemy sobie za Golfikiem trójką. W zasadzie tak zrobionym, że wygląda jak czwórka. <laughs> Jeśli wiecie, do czego nawiązuję. Nie no, wszyscy wiedzą. Najbardziej kultowy cytat. Oj, to nam trochę zajmie. W sensie mi.
Granny shifting, not double clutching like you should.
Dobra, Venom mi wydraftuj dużo. Nitro. Aha, wszystko wystrzelałem. Ale dobra, drafting, pyk, ciach. Tu się, ale pięknie zablokował stanął sobie w poprzek. Dobra, i teraz zrobić tak, że żeby oni wbili się... Dobra, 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 S, dobra, łatwo. Nie ma, nic nie mówiłem, żadnego planu nie było. Po prostu pojechać. Pyk, pyk, pyk. Dobra, przeskaknięte. Mamy gwiazdkę, ale to nie jest chyba ta gwiazdka, gdzie trzeba, że trzeba gdzieś przejechać daleko. Mogę tu? A, nie mogę tu biegać. O Jezu, trzeba. Dobra, to nie, to zróbmy sobie najpierw drift, który tu jest. Mamy dwa do dyspozycji. Tylko że ten na górze to jest, no i tak po parkingu, nie? No ale dobra, weźmy sobie ten. Weźmy sobie ten na szczycie, a potem weźmy sobie gwiazdkę na koniec.
Dobra, myk. Myk. No szkoda, że ten drift to nie jest taki stricte tu po górkach, tylko taki dookoła.
Yeah, baby, this here is the downhill drift and it don't play. In this drift, you're gonna be slipping and sliding down the mountain. That's right, you start at the top and work your way down to the bottom. It's gonna be coming at you hard, so like you heard before, speed, steering, and handbrake are all gonna play huge here. Now just make sure you don't nail traffic, because the locals ain't gonna be in on the news, so they're bound to get in your way. At the same time though, when these fools come up on you, get up as tight as possible on their cars like you're their second skin. Because when you slide up on them and hug them through the curves, you're gonna score some large points for stunting like that. And of course, speed keeps your multiplier up, so you want that baby as high as it'll go to keep them points popping off right. Now that you know what you're doing, just jam the throttle to the floor and go big. See you at the base.
No okej. No to ciśnijmy gaz do końca i bądźmy duzi, tak jak to powiedział pan z filmiku. To jest jeden z tych najuboższych tutaj, znaczy jedna z tych najuboższych linii, którą mamy do przejechania. Mam 53 tysiące punktów do zrobienia. Myślę, że chillera. Że na spokojnie sobie to dziabniemy. No co prawda efektowność mojego przejazdu jest taka jaka jest, nie? No bo to wygląda tak, jak wygląda. Procek mi się gibał na boki. No ale dobra, już mamy 25 koła, 26, no połowa punktu, bo przejechaliśmy kawałeczek teraz, jeszcze 50% pokazane. Ale wam powiem, że tutaj po tej trasie to jeździłem dość sporo ostatnio. Próbowałem jakieś kolejne shorty porobić. I co? No nie, powiem, że na spokojnie. Tylko tu trzeba się rozpędzić, o tu w tym miejscu i tu powinniśmy nastukać punktów, nie? Także zrobimy top 1. A jak nie, to zrobimy reset. Ile wyszło? 51. Powiedzmy, że zrobię więcej. Pyk. Dobra, jest wynik. Dałoby się to zrobić dużo lepiej, ale i tak dostaliśmy.